Nowy tydzień może zacząć się nie od działania, lecz od wewnętrznego wyboru. Dziś wybieram pokój. Powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Spokój jest moim naturalnym stanem. Wybieram ciszę ponad chaos. Decyduję się na spokój w każdej sytuacji. Moje serce wie, jak wracać do równowagi. Pokój jest moim domem i zawsze mogę do niego wrócić. Pokój nie przychodzi z zewnątrz. On rodzi się z decyzji serca. Zajrzyj dziś na nasz blog i znajdź inspirację do spokojnego życia. Zostaw komentarz. Niech Twoje słowo pomoże innym. Życzę Ci, by poniedziałek był łagodnym powrotem do siebie. Dziękuję, że razem dziś wybieramy pokój. Jeśli uznasz, że moje afirmacje są wartościowe, weź pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny. Jeśli wpłacisz minimum 10 zł i zrobi to każdy z naszej społeczności, to pomożesz nam w bardziej efektywnym przygotowywaniu programów. Możemy wtedy otworzyć nowe, wyjątkowe cykle programowe i przygotowywać jeszcze lepsze tematy. Jeśli chcesz być częścią naszej telewizji, wesprzyj nas swoją wpłatą. A ja się z Tobą żegnam. Do usłyszenia jutro, mówił Marek Zadęcki.